Dzień dobry, witam się serdecznie z wszystkimi. Dzisiaj z trasy jedziemy do stanu Illinois, do sklepu takiego międzynarodowego i polskiego, który jest niedaleko, zaraz naprzeciwko, ponieważ są przeceny na spożywcze artykuły w tym sklepie międzynarodowym i przy okazji zajrzymy do polskiego takiego malutkiego sklepiku, do którego czasami chodzimy.
Continue on US 12 East for 8 miles.
Znaczy za każdym razem, jak jesteśmy w pobliżu. Pogoda jest ładna, choć zapowiadali nieciekawą pogodę. Słoneczko sobie świeci tak za chmur. A my jedziemy. Dochodzi godzina 9 w tym momencie. Mam nadzieję, że uda nam się kupić wszystko to, co mam na liście. Zrobiłam sobie listę taką, mam nadzieję, że nic nie zapomnę. Także let's go. A aktualnie przejeżdżamy przez takie mało ciekawe miasteczko o nazwie Richmond. Niezwykle przygnębiające jak dla mnie. Takie same jakieś tu. Nieciekawie tu po prostu jest. Jedziemy dalej. I będziemy jechać w kierunku Chicago, ale nie całkiem do Chicago. Także co to za restauracje? Tu jakieś takie budynki tu są. Jakiś kościółek. No. To miasteczko niestety jest mało atrakcyjne. O, to jest Catholic Church. No. I to jest chyba samo takie downtown tego miasteczka. Strasznie to jest jakoś tak przygnębiająco. Tutaj te budynki takie.
Ups. Nagrywam ten odcinek, powiem, że niektórzy lubią takie strasy, filmiki. Niedawno opuścił nas policjant, który siedział nam na tyłku, że tak powiem, a od pewnego czasu. Mi się przypomniała taka historia, ponieważ my mamy no, w tym miesiącu rejestrację samochodów, jest w trakcie załatwiania. Jeszcze mamy ten znaczek na stary jeszcze. To mi się przypomniała taka historia, że kiedyś jechałam, o jezioro tu jest takie, no, że kiedyś jechałam, jak się Andy urodził, był malutki, z miesiąc miał, ja jechałam i zauważyłam, że z daleka za mną się pojawił samochód policyjny od szeryfa, taki brązowy, pamiętam, i jechał, jechał, jechał za mną w pewnej odległości, ale potem była taka jakby construction takie i ja musiałam wjechać między te takie pachołki pomarańczowe i zwolniłam i on się wtedy zbliżył do mnie, ten gościu, ten policjant, i no jechał tak bliziutko mnie i po jakiejś minucie włączył światła niebiesko-czerwone to na dachu i ja już wiedziałam, że coś jest nie tak ze mną, więc zatrzymałam się, jak się ta construction skończyła
At the light, turn left onto Grand Avenue West.
i wtedy on podszedł do mnie i powiedział, że ja nie mam tego, że samochód jest zarejestrowany i że samochód jest zarejestrowany i po prostu musiałam zapłacić mandat. Chciałam mu tam jeszcze mówić, tłumaczyć, że ledwie co urodziłam dziecko, zapomniałam z tego wszystkiego, ale on był nieugięty i musiałam zapłacić i do tej pory pamiętam, to jest jedyny mandat w moim życiu, 126 dolarów zapłaciłam wtedy mandatu za nieposiadanie ważnej rejestracji samochodu, a teraz ten pan policjant jechał za nami, jechał bardzo blisko nas, ale nie przyczepił się, bo jeszcze mamy ważne, ale już się kończy ważność rejestracji.
At the next light, turn right. At the light, turn right onto County 820 Rollins Road.
No już niedługo będziemy w sklepie. Tak, już jesteśmy w sklepie. A ja idę do Serafeta. Oj, tu nawet kozi ser jest.
No tu kiełbaski różne. Polish sausage. A tu mamy kiełbasę wiejską. Różne szyny. And I'm going on that side. No jest dość drogo. Jestem w sekcji polskich warzyw marynowanych. Także tutaj zobaczymy, co tu mają. Ceny są obłędne. Obłędne. 3,5 dolara za sauerkraut. 7 dolarów za grzybki. Wow. A buraczki? Tu buraczki z cebulą. Tu w occie buraczki. Sporo tu tego. No i tu mamy soki Tymbark. Też z polskich produktów. Przy okazji pokazuję ceny, jakie są na Tymbark. Także jest tak. Jestem w łazience, to znaczy się w toalecie jestem aktualnie. Weszłam do takiej większej dla tych, co mają małe dziecko. Tu jest taki przewijak. No i tradycyjna wielka szpara, co można wszystko widzieć. Jakieś przy okazji widziałam czyjś tyłek. No i tutaj tak, że tak się prezentują szpary w drzwiach, w toaletach. Z tej perspektywy właśnie widać, jaki to jest wielki sklep. O wiele większy niż te sklepy, które mamy tam u siebie. I zobaczymy tutaj w mrożonkach. Jakieś meksykańskie lody na patyku. Fajnie to wygląda.
Jestem teraz w piwach. Chciałam zobaczyć, gdzie jest polskie piwo. Tu jest Heineken. O, jest, Tyskie jest. Z polskich piw jest Tyskie. Pilsner. No, innych polskich piw nie ma. Kiedyś to był Żywiec. To są moje zakupy całe dzisiejsze. Ale jest tu 100 dolarów na pewno. Tak niewiele żywności, a 100 dolarów. Powiem później, jak będziemy już po skasowaniu. I tu jest jeszcze rzut na sklep. Czekam teraz na Andrzeja, bo jest w miejscu, gdzie król piechotą chodzi. Cześć wszystkim. Wróciliśmy ze sklepu. Byliśmy tylko w jednym sklepie, nie tak jak myślałam na początku, żeby iść do dwóch sklepów, bo one są blisko siebie, naprzeciwko w zasadzie, jedynie trzeba przejść drogę, przejechać w zasadzie, bo my samochodem tam jechaliśmy i to jest po drugiej stronie ulicy ten drugi polski sklepik, ale nie było takiej potrzeby, gdyż wszystko kupiłam, to co chciałam kupić w polskim sklepie, kupiłam w tym międzynarodowym sklepie. No było już nawet dosyć było jak na taki potężny sklep dużo ludzi. Przedtem nie było nigdy, przedtem tak, jak żeśmy uprzednio byli, nie było tak dużo ludzi jak tym razem, ale pomimo wszystko, ponieważ jest ten sklep duży, to wydawało się, że ponieważ oni byli tak rozsiani po całym sklepie, nie było aż tak wielu, ale dopiero przy kasie się okazało, że jest sporo ludzi, bo tam już był tłok dość spory, też żeśmy się trochę czekali w kolejce. No i kupiłam to, co trzeba, to, co chciałam, założyłam sobie, że kupię, czyli tam kiełbasy polskie, na które była przecena. Na samych tych kiełbasach zaoszczędziłam jakieś 8 dolarów na jakieś, ile to było funtów? Już nie pamiętam ile funtów, ale w każdym razie 8 dolarów oszczędności. 6 takich kiełbas kupiłam, 6 sztuk. No i potem jeszcze ser, feta, ser inny jeszcze, jakieś tam inne drobne rzeczy. W sumie 86 dolarów wydałam, także dużo na takie małe zakupy. No bo sery są drogie, kiełbasa była względnie tania. No i cieszę się, że kupiłam, bo znowu tam do tego sklepu nie pojedziemy wcześniej niż jakiś dopiero w marcu może. No.
Także po drodześmy, nawigacja nam podała zupełnie inny kierunek, normalną, inną drogę niż normalnie jeździmy, także byliśmy trochę tacy no, zdziwieni tym, no ale w sumie o 5 minut jakieś możeśmy później przyjechali niż założyliśmy, niż my myśleliśmy, że przyjedziemy. To była jakby taka trochę dłuższa trasa. 5-10 minut, tak dokładnie nie sprawdzam, jakoś tak, no. I po raz pierwszyśmy tą trasą jechali, no. I przyjechaliśmy do domu. Po drodześmy zatrzymali w sklepie, kupiłam nam taką ramkę na ten mój dyplom. Mam taki dyplom, dostałam za pomoc odnośnie na zwierzęta, bo ja tam pomagałam bardzo dużo zwierzętom, organizacjom takim zwierzęcym, dostałam taki dyplom od takiej organizacji. Postanowiłam go oprawić, żeby za każdym razem, jak spojrzę na niego, przypomnieć sobie, że po prostu warto pomagać, warto być dobrym dla zwierząt, warto być dobrym dla ludzi czasami, jak ci się odwdzięczą dobrocią również, chociaż z ludźmi to różnie bywa. Ja na ostatnim filmie dostałam parę takich kwaśnych komentarzy. Ja oczywiście nie przejmuję tak się szczególnie komentarzami, które są tylko takie po prostu kwaśno, gorzkie. No, ja takich krytykantów dzielę na krytyków, dzielę na, mam taki swój podział, dzielę na szczekające ratlerki, czyli ludzi, którzy głośno tam coś krzyczą, a de facto są nieszkodliwi, na kwaśne winogrona, czyli osoby, którym przyjemność <laughs> sprawia jakiś taki komentarz kwaśny dać. No i najgorszy rodzaj, których ja już nie toleruję i wyrzucam z mojego tutaj to szydercy. Ja to nazywam jadowite żmije, szydercy i tacy, którzy lubią no po prostu no szydzić z ludzi, no szydercy. Takich szyderców nie lubię i takiego szpiegowania też nie lubię, jak ktoś tam się na przykład zapisuje do znajomych, tak jak o tej pani mówiłam, mnie to mi się wybitnie nie podoba takie postępowanie i takie, to jest taka jadowita żmija z uśmiechem na twarzy potrafi ci wbić nóż w plecy, nie? To tacy chyba ludzie są najgorsi, to takich to nie bardzo, nie, absolutnie nie toleruję, nie bardzo nawet, absolutnie nie toleruję. O ile szczekające ratlerki, kwaśne winogrona, okej, okej, mówcie sobie co chcecie, mi to tam nie, ale Już takich właśnie tego typu jak ta pani absolutnie nie toleruję. Ja się zawsze brzydziłam plotkarstwem, w sensie, bo jak ktoś gadał, plotkował na temat jakiegoś tam wydarzenia, że plotki nie były szkodliwe same w sobie, tylko takie ploteczki, ploteczki, jak każdy lubi poplotkować czasami. To nie, to absolutnie nie, to jest okej. Każdy człowiek ma prawo, ale jak ktoś tam na przykład obgadywał swojego tam bliźniego, swojego siostrę czy brata, nie, z którym do kościoła chodzi, nie, a potem się tak obgadują, to mi się to nie podoba bardzo, że jak ta osoba przypisuje tej danej drugiej osobie jakieś takie bardzo złe cechy, jeszcze modyfikuje prawdę na swój sposób, tak żeby ta osoba wyglądała jak najgorzej w oczach innych, to ja tego nie toleruję. Ja rozumiem, że każdy człowiek może chcieć mieć swoje 5 minut w oczach innych ludzi, ale plotkowanie na temat swoich znajomych, czy jakichś tam swoich bliźnich ogólnie i przedstawianie ich w złym świetle, niezgodnie z prawdą, jest coś, co ja po prostu nie toleruję. Mnie to spotkało, mnie koleżanka obgadała okropnie publicznie. Ona też miała ciężkie życie, ja nie będę nawet gadać, ale i to jest przykre dla osoby, która jest w tej sytuacji postawiona, że jest tak obgadywana przez daną osobę, mimo że nic w sumie nie zrobiła takiego. Ale no ja byłam bardzo, bardzo zgorzkniała wtedy, jak dowiedziałam się o tym, że ona tak po prostu o mnie gada, że takie o moim życiu, takich bolesnych różnych sprawach z mojego życia. No, każdy człowiek ma swoją historię, a im starszy, tym ta historia robi się dłuższa i wiele razy bardziej taka, wiele więcej jest w niej takich różnych dramatów, przykrych rzeczy, nie? Ja przeżyłam dosyć sporo przykrego. Ja nie staram się nie oceniać ludzi, bo po prostu ja nie znam ich historii, a tymczasem niektórzy bez znajomości czegokolwiek, tylko na podstawie własnych jakichś takich wymysłów, to potrafią innych po prostu, no, oszkalować po prostu. Ja czegoś takiego nie lubię. Chociaż wiem, że każdy może mieć swój gorszy dzień i ja się nie zajmuję takimi po prostu rzeczami. Uważam, że to jest niefajne. No. Cieszę się bardzo, że udało mi się kupić te moje rzeczy. Już dłuższy czas kupować nic nie będę, bo ostatnio dość dużo tych zakupów było. Ja tych zakupów nie będę pokazywać ze sklepu, bo też chyba właśnie było, że za dużo pokazuję różnych hauli ostatnio zakupowych. No, także były w koszyku pokazane. No, to wszystko jakieś 86 dolarów z groszami kosztowało. Także no dobra, kończę już tą gadkę. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do następnego razu.